Cześć, z tej strony Mateusz, redakcja Komputer Świata. Przed Wami Pan Appka, czyli seria poświęcona najlepszym aplikacjom na Androida. W tym odcinku gra dla miłośników jazdy bokiem, przydatna aplikacja do rozpoznawania numerów, ciekawy komunikator oraz odtwarzacz muzyczny. A na koniec dość nietypowa aplikacja do robienia zdjęć. Zapraszamy. Tradycyjnie zaczynamy od gry. Tym razem mamy coś dla fanów latania bokiem, czyli driftingu. Jeśli macie ochotę sprawdzić się w tym sporcie, to jest to coś dla Was. Sterowanie jak we wszystkich samochodówkach nie jest zbyt skomplikowane. Dość trudne jest za to odpowiednie zgranie wszystkich elementów odpowiadających za efektowne slajdy. Po opanowaniu sterowania pozostaje się już tylko cieszyć całkiem niezłą grywalnością i przyzwoitą grafiką. Gra może nią nie powala, za to pozwoli driftować posiadaczom nawet niezbyt wypasionego sprzętu. A, jeszcze jedno. Wersja płatna zawiera 9 dodatkowych tras, 8 dodatkowych samochodów i tryb kariery. Kosztuje niecałe 4 zł. Na pewno nieraz przerabialiście ten scenariusz. Dzwoni telefon, numer ani nieznany, ani nie mamy go zapisanego w kontaktach. Z ciekawości odbieramy i mamy pół godziny wyjęte z życiorysu za sprawą mniej lub bardziej sympatycznego pracownika infolinii. Przy takich okazjach przydaje się aplikacja Nieznany numer. Dzięki niej można sprawdzić, czy to przypadkiem nie numer banku, czy telefonicznego akwizytora. To za darmo, a w wersji płatnej, kosztującej niecałe 7 zł, potrafi ona także wyświetlić te informacje w momencie, kiedy taki numer do nas zadzwoni. Potrzebujecie aplikacji do szybkiej komunikacji ze znajomymi? Nie ma sprawy. Szybciej niż ze Screen Pop już się chyba nie da. Narzędzie pozwala na odczytywanie i wysyłanie wiadomości z poziomu blokady ekranu. Prościej też się nie da, bo wiadomości przygotowujemy w formie fotografii. Do każdej można dołączyć tekst, emotki albo napisać coś na ekranie. Adresat wiadomości może ją albo polubić, albo odpowiedzieć w ten sam sposób. W sumie całkiem fajne. Niemal na koniec ciekawy odtwarzacz muzyczny. Jeśli domyślna aplikacja zainstalowana w Waszym smartfonie nie bardzo daje radę, warto zwrócić na niego uwagę. Dysponuje pięciopasmowym korektorem graficznym, podbiciem basów, efektami dźwięku przestrzennego i całkiem ciekawym zestawem presetów. Obsługuje także sporą gamę kodeków. Warto go sprawdzić. Na koniec jedna z najdziwniejszych aplikacji fotograficznych, jakie widzieliśmy. Jej urok, o ile można tak powiedzieć, polega na machaniu telefonem. Program w międzyczasie wykonuje fotki, a my szukamy poruszonego arcydzieła. Bardzo ciekawe. To już wszystko na dziś. Po większą porcję aplikacji zapraszamy w kolejną środę, a Wy w tym czasie komentujcie, lajkujcie i oczywiście subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.